Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, o który często mnie ostatnio prosiłyście w komentarzach pod ostatnimi filmikami. Właśnie często pojawiało się pytanie, czy mogłabym nagrać filmik na temat pielęgnacji Julii, więc pomyślałam, że czas najwyższy, żeby to zrobić. Julii pielęgnacja jest tak naprawdę bardzo minimalistyczna i myślę, że właśnie o to też w pielęgnacji małego dziecka chodzi. W sumie jeśli chodzi o naszą pielęgnację też, ale to dzisiaj nie ten temat. Dzisiaj temat dziecięcy, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. Jeśli chodzi o kąpiel, to Julię kąpiemy w tym płynie z Rossmanna od samego początku. Na początku też myłam tym Julii włosy, teraz myję je czymś innym, ale sprawdzał się naprawdę i do ciała, i do włosów sprawdza się świetnie. Nigdy jej nie podrażnił, nigdy nie przesuszył. Ona ma naprawdę idealną skórę, jest gładziutka, nigdy nie była przesuszona czy czerwona, czy coś tego typu. Sama też jej czasami podkradam ten płyn, <laughs> kiedy mój akurat żel się skończy, czy mydło, tatuś robi tak samo, zauważyłam. <laughs> Więc bardzo przydatna rzecz w domu, tak naprawdę, z dozownikiem. No oczywiście na wyjazdy niepraktyczne, bo jest troszeczkę większy, ale można zawsze sobie gdzieś przelać. W każdym razie płyn sprawdza się naprawdę bardzo fajnie i bardzo go polecam. I również rzecz, którą polecam do używania właśnie z tym płynem, jest to gąbka naturalna. Moja pochodzi z Kaliny. Już nie wiem, jaki ona ma rozmiar, ponieważ ja ją dostałam w gratisie. Zaraz Wam opowiem, jak to było, ale możecie sobie porównać to do mojej dłoni, to mniej więcej, bo tam są różne wersje, one też nie należą do najtańszych, ale możecie zobaczyć mniej więcej, jaką ona ma wielkość i jej rozmiar sprawdza się naprawdę idealnie, bo bardzo fajnie leży w dłoni i jest niesamowicie miękka, jest nieziemsko miękka. Ona w stanie suchym jest taka twarda, przez co ma też takie właściwości antybakteryjne, czyli no po prostu bakterie nie mają szans tutaj zadziałać <laughs> na takiej suchej gąbce. Gdy ją namoczymy, to staje się nieziemsko miła. Ona jest właśnie z nami już od samego początku, już tutaj niestety mi się rozrywa, będę ją musiała pewnie niedługo ponownie, Boże, będę musiała kupić sobie drugą. Dzisiaj mi się język nie klei, przepraszam, wystarczyła krótka przerwa i <laughs> już wyszłam z wprawy. Chyba że to ta zmienna pogoda dzisiaj, bo dzisiaj czarna chmura raz nadchodzi, jest deszcz, przechodzi i tak ciśnienie wariuje w ogóle cały czas, więc może dlatego. <laughs> Niech tam będzie, ale szukam wymówki. W każdym razie ja ją dostałam w gratisie właśnie jeszcze krótko zanim Julia się urodziła, bo zamawiałam na Kalinie jakieś glinki i coś tam się pomylili i zapomnieli mi wysłać właśnie parę z nich i musieli dosłać i w ramach przeprosin dorzucili właśnie tą gąbkę, z czego ja byłam niesamowicie zadowolona, bo dopiero też w ten sposób się dowiedziałam, że właśnie mają ją w ofercie. Jest niesamowicie mięciutka, jest naprawdę cudowna, cudowna, jest nieziemska, bardzo ją polecam. Ostatnio wypróbowałam też, to w sumie kilka tygodni temu, szampon, ten też odpowiednik dziecięcy z Rossmanna i dla mnie to jest totalny <laughs> bubel. Julia ma, jak każde dziecko, włosy bardzo delikatne, a jednocześnie takie śliskie, mięciutkie.
I jej włosy się falują, tworzą się tam też delikatne loczki, kiedy jest większa wilgotność. I ten szampon, ja zwykle jej włosów nawet nie muszę rozczesywać, ponieważ jej włosy są właśnie takie mięciutkie i takie śliskie, że naprawdę nie ma tam żadnych kołtunów. Ten szampon tak bardzo sprawia, że włosy są takie tępe, że zawsze musiałam jej włosy rozczesać i były bardzo niemiłe w dotyku. I właśnie już tak się nie falowały, jak normalnie to robią, dopiero gdy nadchodziła wilgoć, a tak to były praktycznie zawsze proste, ale przede wszystkim tępe. Też spróbowałam je na moich, ten szampon też na moich włosach i też się zupełnie nie sprawdza, więc teraz używam tego szamponu po prostu jako żelu do ciała czy płynu do kąpieli, żeby go zużyć, bo do włosów zupełnie się nie sprawdza. Bo tym bardziej, że ostatnio też polubiłam właśnie inny szampon do jej włosów i jest to szampon z 100% Pure i to jest szampon z miodem i kokosem. Ja już tutaj dolałam wody i używam go <laughs> w takiej rozcieńczonej wersji. Na początku użyłam go sama, a później zaczęłam używać tego szamponu właśnie do jej włosów, bo to jest szampon ogólnie do takiej suchej skóry głowy oraz suchych włosów. Ja suchej skóry głowy nie mam, więc u mnie to do codziennego użytku, do takiego częstego użytku by się nie sprawdził, ale u niej sprawdza się genialnie i jest tak, pomimo że ma tak rewelacyjny skład, to się tak świetnie pieni, że nawet właśnie już tutaj te resztki z wodą rozcieńczone wciąż myją jej włosy jak szalone. Ale przez to, że on ma taki świetny skład i jest tak delikatny, jej włosy właśnie są takie mięciutkie i takie wręcz mięsiste jak na dziecięce włosy i bardzo dobrze właśnie się falują po tym szamponie, więc myślę, że zamówię sobie być może nawet taką tą próbkową wersję, bo ona jest bardzo wydajna. Ten szampon jest naprawdę niesamowicie wydajny, wystarcza mniejsza ilość niż groszek, naprawdę, na taką dziecięcą główkę, bo pieni się bardzo dobrze, pomimo że ma naprawdę świetny skład, więc ten szampon na pewno mogę Wam polecić do maluszków. Jeśli chodzi o jakieś balsamy czy oliwki, to ja stosuję tylko oliwki, też nie za każdym razem, tak naprawdę smaruję ją raz na ruski rok. To w zupełności wystarcza. Ja uważam, że dziecięca skóra ma jeszcze tą taką obronę w sobie i że ona się uczy tego, żeby sobie pomagać i jeśli ją nie będziemy podrażniać, to ona sobie daje sama po prostu świetnie radę. Ale raz na jakiś czas używam oliwki i używałam olejku, który był dostępny w DM-ie z takiej wcześniej mi nieznanej firmy. Ona weszła chyba na rynek dopiero gdzieś w zeszłym roku, czy może 2 lata temu. I ostatnio właśnie chciałam kupić ponowną butelkę, bo tą ostatnią zostawiłam właśnie u mamy, kiedy my tam przyjeżdżamy, żeby właśnie nie wozić tego wszystkiego ze sobą, bo ja tą oliwkę też stosowałam na sobie i bardzo ją lubiłam. To dowiedziałam się właśnie od pani w drogerii, że niestety wycofują <laughs> ten olejek i będę musiała ogólnie tą serię dla dzieci, więc musiałam poszukać coś innego i no, przeglądając te wszystkie parafinowe <laughs> składy, to no cóż mogłam innego wybrać, wybrałam oliwkę Hipp, tym bardziej, że jest tutaj napisane, że jest to wegański produkt, więc mam nadzieję, że również nie testowany na zwierzętach, no ale składowo wyglądała wśród tych innych oliwek no najlepiej. Mogłaby być idealna, gdyby jeszcze nie była perfumowana, ale już nie będę taka drobnostkowa. Jeszcze jej nie próbowałam, ale no myślę, że sprawdzi się naprawdę dobrze. Czemu miałaby się nie sprawdzić? W końcu to jest olej słonecznikowy, tak? I migdałowy, więc sprawdzi się na pewno świetnie. No i tak jak mówiłam, nie stosuję tego za każdym razem. Tak samo też nie myję Julii włosów za każdym razem, tylko co jakieś któreś tam mycie, bo jej skóra głowy oczywiście się <laughs> jeszcze nie przetłuszcza, chyba że mamy na zewnątrz 30 stopni kilka dni pod rząd, no to wtedy oczywiście dziecko też się przetłuszcza się skóra głowy, bo poci się właśnie przede wszystkim właśnie na głowie. Jeśli chodzi też ogólnie o kąpiel, to my Julii codziennie nie kąpiemy, kąpiemy ją co kilka dni i co dziwne dla mnie, że w Polsce niektórzy to jakoś dziwnie odbierają. Nie wiem dlaczego. W Polsce rzadko spotykam się z mamą, która nie kąpałaby swoje dziecko codziennie, bo uważają z tego właśnie, co wyciągam z rozmów, bo uważają, że skoro my dorośli kąpiemy się codziennie, to czemu dziecko miałoby się nie kąpać codziennie? I ja do tego podchodzę, w sumie my podchodzimy do tego troszeczkę inaczej i też tutaj położne i lekarze też uważają, że to jest całkowicie normalne kąpać dziecko co kilka dni, bo już sama woda tak naprawdę dziecka skórę podrażnia. Dziecko ma bardzo delikatną skórę i w wodzie już mamy bardzo dużo chemikaliów, które tą skórę właśnie, tą warstwę ochronną właśnie naruszają, tym bardziej jeśli też używamy detergentów, więc to jest zupełnie niekonieczne. Oczywiście wyjątek, jeśli, tak jak mówiłam przed chwilą, mamy na zewnątrz 30 stopni, no to Julia też codziennie brała prysznic na wieczór, ale był to właśnie z reguły taki szybciutki prysznic. Ona bardzo prysznice lubi, lubi trzymać sama tą rączkę i też sama się troszeczkę chlapać, więc to jest bardzo fajne. I tutaj w Niemczech właśnie to jest zupełnie normalne, że kąpie się dzieci co kilka dni, praktycznie każda mama, którą znam, tak robi. I też bardzo często właśnie dzieci nie są kąpane też w takiej ilości wody, jak jeśli biorą kąpiel tam, bo chcą się pobawić. Julia też oczywiście raz kiedyś bierze po prostu kąpiel, żeby się troszeczkę pobawić w wodzie, bo bardzo lubi. To też nie nalewają całej wanny, tylko właśnie przede wszystkim przeważnie dzieci biorą prysznice, a raz kiedyś właśnie jakieś kąpiele. Julia też miała swoją małą wanienkę, do której się wciąż mieści na siedząco, ale z racji tego, że bierze szybkie prysznice, to już ona jest praktycznie niepotrzebna. I też pierwszy raz była kąpana dopiero jak pępowina jej odpadła. Ja chciałam, żeby to już wszystko się goiło, ponieważ w tamtym mieszkaniu też było chłodno i nie chciałam, żeby leżała i czekać, aż to wszystko wyschnie, bo jeśli pępowina jeszcze się trzyma i jeszcze nie odpadła, no to trzeba to bardzo dobrze wysuszyć, więc ja czekałam, aż ona odpadła i tam się wysuszyło i to było gdzieś piąty dzień czy szósty właśnie i pierwsza kąpiel.
No i tak to wygląda właśnie u nas. Tak to jeśli jeszcze chodzi o pielęgnację twarzy może, to twarz jej też nie smaruję jej codziennie jakimiś specyfikami, bo ponownie no, Julia ma naprawdę fantastyczną skórę i jest gładziutka, nigdy nie miała jakiegoś przesuszenia, podrażnienia czy oparzenia <laughs> słonecznego, czy czegokolwiek. Ale gdy nadchodzi właśnie teraz jesień i zima i są te silne wiatry, to gdy wychodzimy na spacer, to właśnie smaruję jej twarz małą warstwą masłem shea. To masło stosuję też również na sobie. Jeszcze teraz nie zaczęłam, ponieważ dopiero się zaczyna jesień, jest jeszcze łagodna, ale wiem, że to masło u nas się świetnie sprawdza, bo już w zeszłym roku je stosowałam właśnie zarówno u niej, jak i u mnie. I próbowałam w zeszłym roku właśnie ten krem taki na zimę z Rossmanna i to jest totalny bubel dla mnie, ponownie jak ten szampon. Ona miała aż wręcz fioletowe policzki zimą, gdy wychodziłam na spacer, a ja, gdy nie nakładałam makijażu, miałam dokładnie to samo. Gdy nałożyłam makijaż, to jeszcze tam troszeczkę ta ochrona była, ale i tak nie było to, co właśnie z masłem shea, ponieważ masło shea daje naprawdę taką warstwę ochronną, że oczywiście policzki Julia miała tam różowiutkie zimą, ale nigdy nie były jakieś przesuszone czy coś tego typu. Moje tak samo. Ja mam też cerę naczynkową, więc tutaj mnie masło shea dodatkowo chroni przed tym silnym wiatrem, więc to zdecydowanie mogę polecić. Jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, to często się pytałyście mnie, jakie mam zdanie na temat filtrów. My filtrów nie stosujemy codziennie, ponieważ nie jest to konieczne. Ja <laughs> o Julia, wchodząc na spacery tutaj u nas, jest praktycznie, czy była, no bo lato już się kończy, ale była i w zeszłym roku, i teraz, w tym roku przede wszystkim, cały czas praktycznie na słońcu i nigdy nie miała nawet odrobiny opalenizny, ani jej skóra nie robiła się czerwona czy coś tego typu. Więc ona bardzo dobrze na słońce reaguje, ale też po południu zwykle też <laughs> była już w domu, więc do południa na słońcu, ewentualnie jeszcze później po podrzemce, a w południe oczywiście spała, więc to tym bardziej nie miałoby sensu stosować filtrów. Ja uważam, że słońce akurat jest dla mnie bardzo potrzebne i tak jak mówię, gdybym może zauważyła, że Julii skóra jest jakoś nadwrażliwa, no to może bym coś, no na pewno bym coś stosowała, ale patrząc na jej skórę, to uważam, że jest to zbędny produkt w jej przypadku. Nad jeziorem jak byliśmy 3 czy 4 razy w tym roku, to dopiero też byliśmy na wieczór, gdy słońce już zachodziło, więc to tak naprawdę filtry nie były nam potrzebne, ani jej, ani mi. Kupiłam jej taki filtr właśnie latem, bo wybieraliśmy się też do Krakowa, a wiedziałam, że tam nadchodzą właśnie te upały, akurat w tym okresie były i chciałam w razie czego coś mieć, bo wiedziałam, że będziemy dużo chodzić po mieście. I tam zauważyłam, że faktycznie słońce świeciło inaczej. Nie wiem, czy to przez te upały, czy ogólnie Przez to, że w Krakowie słońce inaczej grzeje. Pierwszy dzień na spacerze opaliły jej się stopy, co tutaj się przez całe lato nie zdarzyło, a naprawdę codziennie chodzimy na spacery, znaczy chodziłyśmy na spacery i latem i nigdy nie była ani grama <laughs> opalona, a w Krakowie pierwszy spacer i od razu miała stopy opalone, więc tam używałam ten filtr i ja miałam filtr mineralny z Lavery dla dzieci. Ale on jest straszny w sumie, bo nie dość, że bieli, to jest jeszcze pomarańczowy, ma bardzo intensywny zapach, zbyt intensywny jak dla małego dziecka. Ja uważałam go już, że no jest zbyt natarczywy i bardzo ciężko się wchłaniał i ja na niej używałam później taki filtr mineralny, który sobie kupiłam, taki włoski, który bazuje na samym cynku i ma nawet krótszy skład niż ten Lavery. I to się dobrze sprawdziło. Ona tam troszeczkę stopy czy tam nogi, które były na słońcu, się jeszcze troszeczkę opalały, ale nigdy nie była czerwona, więc wszystko było jak najbardziej w porządku. <coughs> Ojoj, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o filtry. I jeszcze jedna rzecz, to mycie zębów. Natrafiłam tutaj w Niemczech na bardzo fajną pastę do zębów, a to jest w sumie żel dla dzieci firmy Weleda. Tak wygląda kartonik. Wracam do tej pasty, dokupuję jedną tubkę za drugą. Sama też ją na początku używałam, na przykład właśnie gdzieś byliśmy na wyjeździe i nie chciałam brać tam różnych past, to wzięłam tylko ten żel. On tutaj nie ma oczywiście ani fluoru, ani nie ma jakichś środków pieniących, ani cukrów lub pochodnych i też żadnych syntetycznych aromatów czy barwników lub środków konserwujących, więc naprawdę bardzo fajny produkt i jest też tutaj napisane, że ten produkt, że nie trzeba się martwić, że do organizmu wejdą jakieś szkodliwe substancje, jeśli dziecko połknie pastę, a wiadomo, że dzieci podczas mycia zębów oczywiście, że coś się dostaje do organizmu, nawet jeśli użyjemy malutką ilość, to i tak ma to kontakt z błonami, z naszą śliną, to i tak wchodzi do organizmu, a przy myciu zębów, no Julia na przykład ssie szczoteczkę wręcz, ona bardzo lubi myć zęby i lubi ją też tak troszeczkę ssać. Ta pasta, ten żel, trzeba przyznać, że ma też bardzo fajny smak. Nie jest to żadny właśnie owocowy, jakiś słodki, bo tutaj jest tylko olejek naturalny z mięty chyba i z kopru włoskiego. Ale smakuje naprawdę bardzo przyjemnie, nic się nie pieni, ale właśnie nie trzeba się też martwić, że dziecku coś się stanie. Więc to by było tak naprawdę na tyle, jeśli chodzi o pielęgnację. Jeszcze mogę tutaj tylko dodać, jeśli chodzi o pieluszkowanie, czy tam jakieś odparzenia, czy coś tego typu, to tutaj polecam, my nic nie stosujemy, żadnych maści, jakichś tam specyfików, bo uważam, że to jest chemia i to nic tak naprawdę nie daje. Jedyne, co Wam polecam, to jest mąka ziemniaczana, to jest po prostu cudowna rzecz. To się fantastycznie sprawdza. Julia raz miała odparzenie, gdy zaczęło się ząbkowanie rok temu. To zaczęło się 2 miesiące przed chyba, <laughs> miała odparzenie, a 2 miesiące później wyszedł w końcu pierwszy ząbek. I tutaj stosowałam, ja codziennie stosuję, jeśli używamy jednorazówki, to zasypuję ją odrobiną mąki ziemniaczanej w ramach takiej <laughs> prewencji. A wtedy właśnie, gdy miała To odparzenie, ten pierwszy i jak dotąd na szczęście ostatni raz, to akurat było lato na szczęście, więc bardzo dużo ją wietrzyłam, po prostu chodziła bez pieluszki, czy chodziła, ona wtedy jeszcze tylko leżała, ale była bez pieluszki i robiłam jej kąpiele z mąki ziemniaczanej, w sumie z takiego kisielu, czyli rozrabiałam mąkę ziemniaczaną z zimną wodą, po czym wlewałam do wrzątku, zrobił się taki kisiel i to wlewałam do wanny, tylko wtedy nie używać tej gąbki, bo naprawdę szkoda, tylko szmatkę, bo to jest taki śliska jest ta woda i w tym właśnie ją kąpałam i zasypywałam i to wszystko zeszło i to naprawdę Wam polecam. Też jeśli chodzi o pępowinę, to tylko mąką ziemniaczaną zasypywać, niczym, broń Boże, jakimiś olejkami czy czymś nie smarować, tylko po prostu mąka ziemniaczana i to wszystko bardzo dobrze wyschnie. Naprawdę mąka ziemniaczana jest lepsza niż talkowe pudry, to jest straszne i to jest też coś, co, przepraszam, <clears throat> też coś, co stosowały nasze mamy czy babcie, no akurat gdy ja byłam mała, to wiem właśnie, że to stosowano. Tutaj albo mąka ziemniaczana, albo kukurydziana są naprawdę świetne. I to by było chyba wszystko Wam pokazałam. Tak. Więc jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to piszcie, postaram się na nie odpowiedzieć. I powiedzcie mi, jak to bywa, jak to wygląda u Was, Wasza pielęgnacja, a raczej pielęgnacja <laughs> Waszych dzieci. Jestem ciekawa. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, pozdrawiam cieplutko i żegnam się z Wami do następnego filmiku. Pa!